Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska trzysta pięćdziesiąt jeden, Autokomis. Telefon sześćset dziewięćset sześćdziesiąt osiem sto pięćdziesiąt siedem.
Zgodnie z zapowiedziami ruszyła akcja Gorący Patrol Kromka Chleba, w której dwóch mieszkańców naszego miasta rozdawało ciepły posiłek potrzebującym. Akcja rozpoczęła się jedenastego lutego i będzie przeprowadzana w każdą sobotę aż do ustania mrozów.
Inicjatywa dwóch mieszkańców Kraśnika okazała się jak najbardziej zasadna. Niskie temperatury sięgające minus dwudziestu stopni sprawiają, że zapotrzebowanie na ciepły posiłek wzrasta, szczególnie wśród osób bezdomnych.
Akcja przebiega dopiero dwie godziny, już jeden kocioł zupy wydaliśmy. No dużo było, dużo ludzi przyszło. Myślę, że jeszcze nie wszyscy wiedzieli o tym, ale no dużo ludzi przyszło i było zapotrzebowanie. Przychodzili z pojemnikami i, i na miejscu jedli zupę.
Jak już wcześniej wspominaliśmy, akcja Gorący Patrol nie jest jednorazowym działaniem. I za tydzień działacie dalej?
Oczywiście, no będziemy chcieli jakiś suchy prowiant jeszcze może załatwić, jakieś konserwy, jakiś cukier, jakieś herbatkę. Przynajmniej, żeby tak doraźnie wspomóc ludzi w te ciężkie czasy.
Mrozy nie ustają, dlatego wszyscy potrzebujący mogą zawitać na jednym z przystanków Gorącego Patrolu, by ogrzać się i zjeść ciepłą, pożywną zupę.